Dobra, siemano, pewnie wiele z was się zastanawia się, dlaczego nie ma dalej bety do CS2, chociaż ona już wyszła, na przykład ja też mam. W tym odcinku powiem wam, jak to zrobić, bo da się to zrobić, da się dostać betę. Więc tak, betę dostały generalnie osoby, które miały Prima i rangę w CSGO, czyli nie może ona być wygaśnięta, że tak powiem, wygasła, wygaśnięta, nie wiem, jak to się wymawia, nieważne. Więc tak, jeżeli wchodzicie do CSK i nie macie zaproszenia do beta testów, musicie zagrać meczyk, żeby wam ranga została przywrócona. Oczywiście w trybie turniejowym, musicie mieć Prima oczywiście. I następnego dnia, jak wejdziecie do gry, to dostaniecie zaproszenie do bety. Jest to potwierdzone, bo mój ziomek nawet dostał tak. Nawet pisali tam na Facebooku, widziałem na grupkach, że tak to działa. Więc jeżeli nie macie dostępu do bety, to musicie zagrać meczyk jeden. Nie wiem, jak to wygląda, no to chyba po prostu trzeba zagrać jeden meczyk, czy tam wygrać, nie wiem. I wtedy dostajecie rangę. Wtedy następnego dnia wchodzicie do CS-a i macie zaproszenie do bety. To tyle chyba, co trzeba zrobić. Więc jeżeli wam się poradnik przydał, taki króciutki, że tak powiem, no łapka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem i zapraszam na kanał, subskrybować polecam, komentować, bo będą gierki różne z mapek. Znaczy aktualnie jest tylko do grania Premier, więc takie już parę meczyków zagrałem. I różne ciekawe momenty będę wrzucał na kanał, także zapraszam. I co, dzięki, łapeczka, komu się przydał poradnik. Możecie udostępnić ten materiał innym osobom, jeżeli może ktoś też potrzebuje takiej pomocy, nie wie, jak to zrobić, a nie ma właśnie bety. Także to na tyle. Dzięki i do zobaczenia na odcinku. Yo!